Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co się dzieje, gdy mężowie i żony coś przed sobą ukrywają? Nie drobiazgi, nie niespodzianki, ani nieszkodliwe sekrety. Tego rodzaju sekrety, które zatruwają zaufanie, te, które budują mury tam, gdzie powinny być okna. Święta Teresa od Jezusa widziała, co takie sekrety robią z małżeństwem i to, czego była świadkiem, to nie tylko szkody na ziemi, ale i smutek sięgający aż do nieba. Przez całe XVI stulecie Teresa przechodziła przez konfesjonały i salony Hiszpanii, słuchając, jak małżeństwa się sypią pod ciężarem ukrytego grzechu. Obserwowała pary oddalające się od siebie, zimne i milczące, podczas gdy udawały, że wszystko jest w porządku. Znała te schematy, znała cenę, ale pewnego dnia, w roku 1561, modląc się w kaplicy klasztoru Wcielenia w Awili, Bóg pokazał jej coś, co na zawsze zmieniło jej rozumienie małżeństwa. Z zeznaniami zebranymi podczas jej procesu kanonizacyjnego między 1622 a 1625 rokiem, które obejmują przysięgi mniszek, które z nią żyły, i rodzin, którym doradzała. To nie są podania, to dokumenty sądowe, relacje naocznych świadków. A teraz wracamy do treści. Ale wizja była na tyle jasna, że później napisała ją drżącą ręką. Opisała ich stojących przed trybunałem, nie po śmierci, ale w stanie ich dusz, jeszcze za życia. Mąż stał po jednej stronie, żona po drugiej. Między nimi była przestrzeń, a w tej przestrzeni była ciemność tak gęsta, że wyglądała jak dym. Teresa powiedziała, że ciemność się poruszała, pulsowała, oddychała. Każdy sekret, który mąż ukrywał przed żoną, każde kłamstwo, które mówił, każda prawda, którą przekręcił lub pogrzebał, stawała się częścią tego dymu. Każda ukryta afera, każdy pogrzebany dług, każda zdrada, którą usprawiedliwiał sobie, przysięgając wierność przy stole. Dym gęstniał z każdym oszustwem, a żona miała swoją własną chmurę, jej sekrety, jej kłamstwa, jej ukryte urazy, jej ciche osądy, jej odmowę przebaczenia, podczas gdy udawała, że wybaczyła. Oboje się do tego przyczyniali, oboje tym karmili. Powiedziała, że jego oczy napełniły się łzami, a te łzy spadały jak deszcz, ale nie zmywały dymu. Spadały przez niego. Lądowały na parze poniżej, a oni nawet tego nie zauważyli. Rozwód nie istniał. Unieważnienie było rzadkością i wymagało dowodu oszustwa lub przeszkody, zazwyczaj potwierdzonego przez sąd biskupia. Jeśli małżeństwo się nie powiodło, żyło się dalej. Mieszkało się w tym samym domu, jadło się przy tym samym stole, wychowywało się te same dzieci i nosiło się swoje sekrety jak kamienie w kieszeniach, coraz cięższe z każdym rokiem. Jej własni rodzice, Don Alonso Sanchez de Cepeda i Doña Beatriz de Ahumada, mieli swoje ciche sekrety. Jej matka zmarła, gdy Teresa miała 14 lat. Ojciec ożenił się ponownie. Teresa widziała, jak rosło milczenie między ludźmi, którzy kiedyś się kochali. Widziała, jak mury piętrzyły się, cegła po cegle, słowo po niewypowiedzianym słowie.
Mąż się modlił, prosił Boga o błogosławieństwo dla swojego małżeństwa, prosił o pokój w swoim domu, prosił o miłość między nim a jego żoną. Teresa powiedziała, że jego modlitwa również wznosiła się jak dym, ale kiedy dotarła do tronu, stała się szara i opadła. Nie mogła przejść przez chmurę jego własnego oszustwa. Jego modlitwa odbiła się od jego kłamstw. Pytała, dlaczego jej dom wydaje się zimny. Prosiła o siłę, by wytrwać. Teresa powiedziała, że jej modlitwa również się uniosła i też stała się szara i opadła. Nie mogła przejść przez jej własną odmowę mówienia prawdy. Zbudowała własny mur i teraz modliła się po jego niewłaściwej stronie. Powiedziała, że jeden z nich wierzyła, że to jej anioł stróż. Choć nie mogła być pewna, odwrócił się do niej i przemówił. Anioł powiedział: to właśnie łamie serce Boga. Nie wielkie grzechy imperiów, nie wojny ani plagi. To. Dwoje ludzi, którzy ślubowali być jednym ciałem, wybierając bycie obcymi. Lorenzo poprosił ją o radę w sprawie swojego małżeństwa. Jego żona, doña Juana de Fuentes, cierpiała. Byli małżeństwem od 18 lat. Mieli 9 dzieci, ale coś się między nimi zepsuło i Lorenzo nie wiedział, jak to naprawić. Teresa opowiedziała mu historię tej wizji. Powiedziała mu, że dym jest prawdziwy. Powiedziała mu, że każdy sekret, który ukrywa, nawet ten, który uważał za mały, nawet ten, który sam sobie wmówił, że jest dla jej dobra, był kolejną warstwą ciemności między nimi. Powiedziała mu, że to będzie boleć. Powiedziała mu, że może boleć bardziej niż wszystko, co kiedykolwiek zrobił. Ale powiedziała mu, że dym zniknie. Potem opowiedziała mu o swoich sekretach. Ukrywała urazy przez lata. Kłamała na temat przebaczenia. Udawała, że jest szczęśliwa, umierając w środku. Oboje płakali, oboje wyznali. A Lorenzo napisał, że po raz pierwszy od lat poczuł, że może oddychać. Powiedziała, że widzi miłość między nimi znowu. Nie idealną, nie bez blizn, ale prawdziwą. Powiedziała, że dym zniknął. Postanowiła, że jeśli to zignoruje, to zniknie. Mąż kłamał dalej. Mówił jej, że wyjeżdża w interesach, mówił jej, że odwiedza krewnych, mówił jej, że ją kocha. Wszystko to był dym. Teresa powiedziała jej, że małżeństwo już było zniszczone, dym już tam był. Milczenie tylko go gęściło. Nie mógł się poruszyć, nie mógł mówić. Widział światło nieba, ale nie mógł go dosięgnąć. Dym go trzymał. W takim razie niech ona to powie teraz, odpowiedział głos. Niech ona mu teraz wybaczy. Niech ona teraz uwolni sekrety. Nie jest za późno, żeby go uwolnić. Teresa powiedziała jej, że w oczach Boga nic nigdy nie jest naprawdę skończone. Więzy, które zawarli w małżeństwie, nadal istnieją. Miłość, którą przysięgli, nadal obowiązuje, a sekrety, które trzymali, nadal mają moc. Nie wiedziała, czy został ostatecznie uwolniony, czy pozostał związany. Powiedziała, że to ją prześladowało. Powiedziała, że to jeden z niewielu razy, kiedy czuła, że zawiodła.
Tylko 60 stron w pierwotnym wydaniu, ale każda strona jest bezpośrednia, każda strona tnie. Musisz być gotowa stanąć nago przed sobą nawzajem ze wszystkimi swoimi grzechami obnażonymi, ufając, że miłość jest silniejsza od wstydu. Potem opowiedziała im historię o dymie. Powiedziała im, że małżeństwo to nie tylko więź miłości, ale więź prawdy. Powiedziała im, że wrogiem małżeństwa nie jest gniew, ani ubóstwo, ani trudności. To tajemnica. Jeśli będą zranieni, nie mogą tego ukrywać. Powiedziała im, że przyjdzie dym, przyjdzie pokusa, przyjdą kłamstwa, ale nie mogą pozwolić, by dym się zatrzymał. Powiedział, że jego babcia opowiadała mu, że często się kłócili, często się nie zgadzali, często ranili się nawzajem, ale nigdy nie kłamali, nigdy się nie ukrywali. I dlatego, powiedział, ich miłość pozostała silna, nawet gdy wszystko inne się rozpadało. Widziała duszę w mękach, ale powiedziała, że dym między małżonkami był najbardziej bolesną rzeczą, jaką kiedykolwiek widziała. Powiedziała, że był bolesny, bo był tak niepotrzebny. Piekło było dla tych, którzy całkowicie odrzucili Boga. Czyściec był dla tych, którzy umarli z nieodpuszczonym grzechem. Ale dym był dla tych, którzy mieli moc, by go oczyścić i wybrali tego nie robić. Jest tworzony przez nas. Każde kłamstwo go dodaje. Każdy ukryty grzech go zagęszcza. Każda odmowa przebaczenia go karmi. I unosi się między mężem a żoną, między rodzicem a dzieckiem, między bratem a siostrą, aż przestaną widzieć siebie nawzajem. Nie mogą się już dosięgnąć. A potem zastanawiają się, dlaczego ich dom wydaje się jak grobowiec. Przeczytał jej rady. Powiedział, że jego małżeństwo umiera. Powiedział, że on i jego żona naprawdę nie rozmawiali od 3 lat. Mieszkali w tym samym domu, spali w tym samym łóżku, ale byli obcy. Zapytał ją, co robić. Teresa odpisała jedną linijką. Powiedz jej prawdę, całą prawdę, dziś wieczorem. Powiedziała, że jej mąż wyznał romanse, długi, kłamstwa, które sięgały początku ich małżeństwa. Ona wyznała swoje własne urazy, swoje własne grzechy, swoje własne porażki. Powiedziała, że płakali do świtu, a potem powiedziała, zaczęli od nowa. Bo teraz go znam. I on zna mnie. I nie ma między nami dymu. Trybunał w Awili wezwał świadków, którzy ją znali, żyli z nią, otrzymywali od niej rady. Jedna ze świadkiń, kobieta o imieniu Maria de San José, zeznała pod przysięgą o rozmowie, którą odbyła z Teresą w 1580 roku. Maria przyszła do Teresy ze złamanym sercem. Małżeństwo jej brata się rozpadało. Pił. Jego żona była gorzka, dzieci cierpiały. Maria poprosiła Teresę, by się za nich modliła. Teresa powiedziała, że będzie, ale potem zadała Marii pytanie. Czy twój brat mówi prawdę swojej żonie? Maria powiedziała, że nie wie. Teresa powiedziała, dowiedz się, bo jeśli nie mówi, modlitwa tego nie naprawi. Modlitwa nie usuwa dymu. Prawda tak. Poszedł do domu tej nocy i wyznał wszystko. Jego żona była zdruzgotana, prawie go opuściła, ale została. Wybrała, by zostać. A Maria zeznała, że w ciągu roku ich małżeństwo zostało uzdrowione.
Napisała w swoim ostatnim liście do brata Lorenzo, datowanym na 15 października 1582 roku, na kilka dni przed śmiercią. Jeśli chcesz wiedzieć, czy twoje małżeństwo podoba się Bogu, zadaj sobie jedno pytanie. Czy widzisz swoją małżonkę jasno? Czy jest między wami dym? W ręku, gdy ją znaleziono, miała różaniec i skrawek papieru. Na papierze były trzy słowa: jasność, prawda, miłość. Powiedzieli, że jej dłonie były otwarte, dłońmi do góry, jakby nadal coś ofiarowywała. Jeden ze świadków, karmelita ojciec Jeronimo Gracian, napisał w swoim zeznaniu, że wierzył, iż ofiarowywała prawdę. Prawdę, którą poświęciła życie, dając ją innym. Prawdę, która usuwa dym. Prawdę, która leczy małżeństwa. Prawdę, która dociera do nieba. Niemal przez 100 lat rady Teresy dotyczące małżeństwa były w dużej mierze ignorowane. Były zbyt szczere, zbyt niewygodne, zbyt wymagające. Ale w 1692 roku, kiedy została kanonizowana, jej pisma zostały ponownie zbadane. Teologowie zaczęli poważnie traktować jej rady małżeńskie, zaczęli dostrzegać związek między szczerością w małżeństwie a zdrowiem duchowym. Zaczęli nauczać, że małżeństwo jest nie tylko sakramentem jedności, ale sakramentem prawdy. Do 1700 roku w każdym seminarium w Hiszpanii nauczano rad Teresy dotyczących małżeństwa. Kapłani byli instruowani, aby pytać pary przygotowujące się do małżeństwa, czy są gotowe zobowiązać się nie tylko do miłości, ale i do prawdy. Spowiednicy byli uczeni, aby delikatnie, ale stanowczo dopytywać, gdy pary przychodziły z problemami małżeńskimi, pytając nie tylko o grzech, ale i o tajemnicę. Do 1750 roku przygotowanie do małżeństwa w Kościele katolickim obejmowało wyraźne nauczanie o niebezpieczeństwach ukrytego grzechu między małżonkami. Rituale Romanum, oficjalny podręcznik obrzędów katolickich, zawierał sekcję o przejrzystości małżeńskiej. Cytował Teresę bezpośrednio, opisywał dym. Idea absolutnej przejrzystości między małżonkami zaczęła wydawać się staromodna, a nawet opresyjna. Psychologowie zaczęli nauczać, że niektóre tajemnice są zdrowe, że prywatność jest konieczna, że pełne ujawnienie może być szkodliwe. W 1960 roku liczba unieważnień małżeństw katolickich w Stanach Zjednoczonych wynosiła poniżej 300 rocznie. Do 2000 roku przekroczyła 40 tysięcy. Nie wspominał Teresy z imienia, ale opisał parę, która straciła zdolność widzenia się nawzajem jasno. Powiedział, że mieszkali w tym samym domu, ale istnieli w różnych światach. Powiedział, że odległość między nimi nie była fizyczna, ale duchowa. Powiedział, że to było jak dym. Wszyscy przygotowujący się do małżeństwa powinni ją przeczytać, ponieważ widziała to, czego my odmawiamy zobaczyć. 11 opisuje małżeństwa, które nadal się pogarszały, ponieważ jeden lub oboje małżonkowie odmówili rozmowy. 4 opisują małżeństwa, które się zakończyły, ale gdzie oboje małżonkowie znaleźli pokój potem, ponieważ w końcu powiedzieli prawdę. Komentujcie poniżej również z waszym miastem. A teraz wracamy do historii. Każde z nich miało na celu zapobieganie gromadzeniu się dymu. Uraza rosła w ciszy. Dym gromadził się w lukach między tym, co czuli, a tym, co zostało powiedziane. Ale nalegała, że pary, które praktykowały tę cotygodniową spowiedź, rzadko dochodziły do punktu kryzysu.
Małe rany były leczone, zanim stały się głębokie. A prowadzenie pisemnego zapisu pozwalało im dostrzegać wzorce w czasie. Piątym oczyszczeniem był coroczny rekolekcji. Raz w roku Teresa zalecała parom spędzenie 3 dni z dala od ich normalnego życia, skupiając się całkowicie na ich małżeństwie. Mówiła, że mogą to być rekolekcje w klasztorze, u krewnego lub po prostu zamknięci we własnym domu bez gości. Celem było usunięcie dymu, który zgromadził się pomimo wszystkich innych praktyk. Mówiła, że nawet najbardziej szczere pary potrzebowały tego głębokiego oczyszczenia raz w roku. To, mówiła, nie było przebaczenie. Było to opóźnione ukaranie. I tworzyło dym, który nigdy nie ustępował, ponieważ ta sama rana była wielokrotnie otwierana na nowo. Pary, które wierzyły, że muszą prezentować światu doskonały wizerunek, były parami, które trzymały sekrety przed sobą nawzajem. Instrukcjowała małżeństwa, aby miały co najmniej jedną inną parę lub jednego dyrektora duchowego, który znałby prawdziwy stan ich małżeństwa. Odpowiedzialność, mówiła, zapobiegała ukrywaniu się dymu w kątach. Archiwa klasztoru świętego Józefa w Awili zawierają listy od 19 par, które otrzymały bezpośrednie instrukcje od Teresy między 1562 a 1582 rokiem. 17 z tych 19 małżeństw trwało do śmierci jednego z małżonków. Średnia długość małżeństwa wynosiła 31 lat. Dla porównania, średnie małżeństwo w Awili w tym samym okresie trwało 18 lat przed separacją lub unieważnieniem. Wina go niszczyła. Teresa powiedziała mu to, co zawsze mówiła ludziom w takiej sytuacji. Masz dwa wybory. Nadal żyć z dymem i patrzeć, jak powoli zabija twoje małżeństwo i twoją duszę. Albo powiedz jej prawdę i zaufaj, że miłość jest silniejsza od zdrady. Powiedziała, że chciała go zranić tak, jak on ją zranił. Ale wybrała, żeby zostać. Wybrała, żeby przebaczyć. Nie dlatego, że Kościół tego wymagał, nie dlatego, że nie miała innych opcji, ale dlatego napisała: widziałam dym, który opisała siostra Teresa. Widziałam, co robił z nami obojgiem i zrozumiałam, że jeśli odejdę, dym pójdzie za mną. Jedynym sposobem, aby go oczyścić, było przejść przez ogień razem. Przez resztę ich małżeństwa praktykowali 7 oczyszczeń. Rodrigo zmarł w 1597 roku w wieku 64 lat. Katalina żyła do 1603 roku. W swoim ostatnim liście do sióstr karmelitanek, napisanym 2 dni przed śmiercią, pisała o swoim małżeństwie. Mówiła, że lata po wyznaniu Rodrigo były trudniejsze niż lata przedtem, ale były też lepsze. Powiedziała, że w końcu znała swojego męża, a on znał ją. A miłość, którą zbudowali na prawdzie, była silniejsza niż miłość, którą stracili przez kłamstwa. Rozważała małżeństwo, modliła się o to, ale ostatecznie czuła powołanie do życia zakonnego. Mimo to nigdy nie zapomniała o intensywności tej decyzji. Nigdy nie zapomniała, jak blisko była wyboru innej ścieżki. Jej autorytet w tej sprawie. Napisała: nigdy nie rodziłam, ale odbierałam porody wielu dzieci. Nigdy nie byłam na wojnie, ale leczyłam rany wielu żołnierzy. I nigdy nie byłam zamężna, ale widziałam setki małżeństw umierających z tego samego trucizny.
Nie musisz pić trucizny, aby wiedzieć, co ona robi. Ona zaczął regularnie kierować do niej pary małżeńskie. Później zeznawał podczas jej procesu kanonizacyjnego, że rady Teresy uratowały więcej małżeństw w Awili niż jakiekolwiek inne interwencje, których był świadkiem przez 40 lat kapłaństwa. Dym gromadzący się w klasztorach, tak samo jak w małżeństwach. Te same zasady stosowały się wszędzie. Prawda, spowiedź, światło. Ale powiedzieli Teresie, że umierają od środka. Powiedzieli, że zbudowali całe swoje życie na wizerunku, a ten wizerunek był fałszywy. Trzymał żonę za rękę publicznie, bawił się z dziećmi, ale w środku krzyczał. Potem zadała pytanie, którego żadne z nich się nie spodziewało. Czy kochacie się nawzajem? Spojrzeli na siebie, zawahały się. Wtedy mąż powiedział: nie wiem, nie sądzę, żebym znał ją wystarczająco dobrze, żeby odpowiedzieć. Żona powiedziała to samo. Powiedziała im, że to będzie przerażające. Powiedziała im, że mogą odkryć, że naprawdę nie są zgodni. Powiedziała im, że małżeństwo może się nie utrzymać, ale mówiła, już się nie utrzymywało. Po prostu umierało dłużej. Zaczęli od nowa. Mąż wyznał wszystko, ona wyznała wszystko. Odkryli, że ledwo się znali pomimo 8 lat małżeństwa. Więc zaczęli od nowa. Randkowali, rozmawiali. Nauczyli się, kim druga osoba naprawdę jest, a nie kim ją sobie wyobrażali. I powoli coś realnego zaczęło rosnąć. Coś, czego nigdy wcześniej nie mieli. Prawdziwa miłość, nie wizerunek miłości, nie występ miłości. Prawdziwa miłość zbudowana na prawdziwej wiedzy o prawdziwych ludziach. A potem w popiołach odnaleźliśmy siebie nawzajem. Dziękuję, że nauczyłaś nas oczyszczać dym. Świadectwa tego, że dym może ustąpić. Powiedziała, że to światło prawdy. Powiedziała, że to światło miłości, która została wystawiona na próbę, złamana, odbudowana i uczyniona silniejszą niż wcześniej. Września 1582 roku. Napisała: widziałam piekło i widziałam niebo. Widziałam duszę w agonii i duszę w chwale. Ale najpiękniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek widziałam, są dwie osoby stojące razem w świetle prawdy, bez niczego ukrytego, nic fałszywego, nic między nimi poza miłością. Takie miało być małżeństwo. Tak wygląda niebo na ziemi. W 1970 roku, podczas procesu kanonizacyjnego innego świętego, badacz watykański o imieniu ojciec Antonio Marquez odkrył wcześniej nieznany list napisany przez Teresę w 1579 roku. List był skierowany do nieznanej pary, ale jego treść zgadzała się z tematami jej innych rad małżeńskich. W nim napisała coś, co nigdy nie pojawiło się w żadnej z jej opublikowanych prac. Napisała: pytasz mnie, dlaczego Bóg tak bardzo troszczy się o tajemnice między mężem a żoną. Mówisz, że to małe rzeczy w porównaniu z grzechami narodów. Ale mówię ci, naród składa się z rodzin, a rodzina składa się z więzi między mężem a żoną. Kiedy ta więź jest zerwana przez kłamstwa, cała struktura słabnie. Dym między dwojgiem ludzi rozprzestrzenia się. Dotyka ich dzieci, dotyka ich sąsiadów, dotyka wszystkich, których znają.
I w końcu dociera do nieba, a niebo płacze. Teresa nigdy nie doczekała się sławy swoich rad. Nigdy nie widziała wpływu, jaki wywrą. Zmarła wierząc, że większość ludzi zignoruje to, co napisała. Przez długi czas miała rację, ale dym wciąż tam jest. A prawda, którą mówiła, wciąż go oczyszcza. Jana Pawła II analizowało wskaźniki rozwodów wśród par katolickich, które ukończyły przedmałżeńskie poradnictwo obejmujące nauki Teresy o przejrzystości. Badanie objęło 12 tysięcy par w ciągu 15 lat. Wyniki wykazały, że pary, które zobowiązały się do praktyki regularnej, szczerej spowiedzi między małżonkami, miały wskaźnik rozwodów wynoszący 8%. Grupa kontrolna, pary, które nie podjęły tego zobowiązania, miały wskaźnik rozwodów wynoszący 32%. Wymagała od obojga małżonków gotowości do ranienia i leczenia. Ale kiedy oboje się do niej zobowiązali, powstała więź, była niemal nierozerwalna. Teresa zobaczyła dym. Zobaczyła, co robi. Zobaczyła, jak wznosi się między ludźmi, którzy się kochali. Ludźmi, którzy obiecali być jednym. Ludźmi, którzy stanęli przed Bogiem i przysięgli nigdy się nie rozdzielać. Zobaczyła, jak łatwo powstaje. Zobaczyła, jak trudno go usunąć. I przez ostatnie 20 lat życia błagała ludzi, by mówili prawdę, zanim dym stanie się zbyt gęsty, by przez niego przejrzeć. Jej ostatni oddech nastąpił o 19:00, gdy dzwony z Alby de Tormes biły na nieszpory. Siostry mówiły, że pokój pachniał różami, choć róż tam nie było. Mówiły, że pokój wypełniło światło, choć nie palono żadnych świec. I mówiły, że powietrze było czyste, czystsze niż kiedykolwiek, jakby coś ciężkiego zostało uniesione. Była zapisana na marginesie psalmu 133, psalmu o jedności. Napisała: Widziałam dwie rzeki płynące w jedną. Obie były mętne na początku. Obie niosły brud i zanieczyszczenia, ale gdy płynęły razem, woda stawała się czysta, osad opadał, zanieczyszczenia były spłukiwane, a to, co pozostało, było czyste. I jeśli nie będą ukrywać mułu, jeśli nie będą udawać, że woda jest czysta, gdy nie jest, jeśli pozwolą prawdzie płynąć, a światłu świecić, wtedy powoli, boleśnie, pięknie, woda się oczyści. A to, co pozostanie, to miłość, prawdziwa miłość, taka, którą niebo uznaje, taka, która nie ma dymu. Atrament jest wyblakły, ale wciąż czytelny. Znajduje się teraz w chłodzonej temperaturze przechowalni w Avili, zabezpieczona za szkłem obok jej innych pism. Ale kopie zostały rozpowszechnione na całym świecie. Księża czytają ją na ślubach. Terapeuci cytują ją na sesjach. Pary drukują ją, oprawiają i wieszają w swoich domach jako przypomnienie.